Witam Was, drodzy widzowie, nazywam się Tomasz Bebel, jestem właścicielem firmy Primocaffe. Jedziemy dzisiaj z Natalką do miejscowości Ścinawa, bardzo ciekawe miasteczko, przez które przepływa Odra, w sprawach biznesowych. A ponieważ mam te piętnaście dwadzieścia minut, to mogę Wam opowiedzieć troszeczkę na temat spienienia mleka w serii Z. W serii konkretnie to się rozchodzi o temat, słuchajcie, Z sześć. A konkretnie z problemami, jakim się wiąże nieraz użytkowanie tych ekspresów. A mianowicie na spienianie mleka jakby skleja się kilka tematów, albo raczej nie pienienie mleka, czyli jeżeli ekspres nie pieni mleka, to coś jest nie tak. Pytanie co? Dzisiaj Wam pokażę jeden z przypadków, którym, który występuje w modelu Z sześć, a który możecie sobie sami jakby usunąć tę usterkę w ramach no, użytkowania ekspresu, nie, po, nie będziecie tego potrzebować serwisu. Chodzi tutaj o to, że tak, generalnie z, kiedy Jura Z sześć nie spienia mleka? Nie spienia wtedy, kiedy na przykład macie zainstalowaną chłodziarkę i ta chłodziarka, łączenie jakby mleka z chłodziarką no nie działa jak trzeba. Albo na przykład jak macie szklany pojemnik na mleko, no to ta rurka metalowa, która jest w pojemniku szklanym, jest niedociśnięta do pokrywki. Ja to w moich filmikach już mówiłem. Albo jeżeli macie na przykład karton z mlekiem i, to, i ten wężyk, który wkładacie, jest na przykład nieoryginalny i jest on na równo ścięty i wtedy się potrafi przyssać do, do dna. To jest kolejny temat niespienienia mleka. I to są takie tematy najprostsze, tak? Czyli coś się wydarzy po drodze, czyli ekspres chlapie mlekiem i już. A ja dzisiaj chciałbym powiedzieć, to czy łapie fałszywe powietrze. Dzisiaj chciałbym was, wam tutaj opisać temat niepienienia mleka. Z takich tematów jeszcze pryskania mlekiem również może być problem, słuchajcie, z multizaworem. Z multizaworem, który sobie ustawia te kawy, tam się odpowiednio ustawia, on to jest taki rozdzielacz, jak się jak jest zepsuty, to też tak będzie się działo. Yy, może być też problem w łączeniu, czyli jeżeli wkładacie wężyk do, do przystawki spieniającej, to do tej dziurki z boku, z prawej strony i ona, ona już wyrobiona, ta, te, ten otworek, nie? To wtedy tędy też się zbiera powietrze, łapie i też jak chlapie na przykład, albo gorzej pieni mleko. Yy, może być też sama przystawka spieniająca, czy tam ten, ten element, który jest w ekspresie, jakby się można sobie go wymienić, można też kupić u mnie na sklepie primocaffe kropka p l cały nowy, tą, no, całą tą nową przystawkę spieniającą. Natomiast do sedna tutaj teraz, już wam, wam mówię, o co chodzi. Natomiast dzisiaj chciałbym poruszyć temat Niespienienia mleka z powodu osłony wylewki. Na to często nie zwracamy uwagi, na to często nie zwracają serwisanci uwagi, nie wiedzą, że tak jest. Nie mają pojęcia, dlaczego tak się dzieje i ekspres dalej nie pieni mleka. Wymieniają pół ekspresu, a temat jest bardzo często błahy. Chodzi o osłonę wylewki z logo Jura. Popatrzcie, tu mam wylewkę z modelu Z sześć drugiej generacji. Ona troszeczkę się różni kształtem, ale w pierwszej generacji jest ten sam problem. Popatrzcie, tak wygląda logo Jury, nie? To jest logo, ta osłona wylewki, wtedy leci kawa. Tu, o, nie? Tu, tu sobie leci kawa, leci, leci, leci. No, ale jak nie pieni mleka, bo Z K ma seria Z, czyli Z sześć, pierwszej, drugiej generacji ma jedną wylewkę do wszystkich kaw. I yy, bywa tak właśnie, że mleko, które jest niespienione, no to jest niespienione, jest ok, a mleko, które jest spienione, niestety chlapie. Jeżeli chlapie, bardzo często jest, zwłaszcza w lecie, przeciągnięta jego temperatura. Czyli macie tam regulację temperatury pianki mlecznej od jeden do dziesięciu. Ja osobiście zawsze zarekomenduję, żeby nie przekraczać piątki. Czy to jest model X dziesięć, czy to jest model X osiem, duży taki, czy to jest model seria Z, Z dziesięć, Z sześć. Nie przekraczajcie piątki. Dlaczego? Mówię tu o mleku spienionym. Dlatego, że jak przekraczam, bo to jest, to jest teoretycznie wszystko powinno śmigać, czyli dziesiątka pianka gorąca, jedynka pianka zimna, nie? Tylko tak do końca nie działa, bo mleko jest różnie tłuste, jest bardziej tłuste, yy, różnie się ono pieni, dlatego też w lecie potrafi być ciepłe, pryskać, bo temperatura jest najczęściej za wysoka i wtedy ekspres zamiast pienić mleko, to pryska mlekiem. Bardzo często jest to wina, słuchajcie, też również nie, nieprawidłowego ustawienia temperatury pianki. Za wysoka pianka mleczna. To też tak będzie. Więc nie przekraczajcie tej piątki przy spienionym mleku, a będzie wszystko dobrze. Nie? I teraz zależy od modelu. Są ekspresy, które mają każdą piankę w każdym, jakby w każdej kawie jest osobno regulowana. W Z C tej pierwszej, drugiej generacji piankę macie dla wszystkich kaw regulację, więc w jednym miejscu się tylko to reguluje, ale się reguluje. A co jeżeli wszystko jest dobrze? Czyli jest wszystko dobrze, tak? Czyli teoretycznie wszystko powinno działać, a wam nie pieni mleka. To jest ta osłona wylewki. To wam dzisiaj pokazuję, taka osłonka. I ona tutaj z tyłu ma takie zatrzaski, nie? Tu ma, tu ma, tu ma zatrzaski, tu ma takie coś. I co najważniejsze, tutaj ma jeden taki zatrzask, zobaczcie, to w tym miejscu, widzicie, taki, taki ząbek. O, tu. O, tu, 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 tu. A drugi jest automatycznie z drugiej strony. Tu o, ten mały ząbeczek. I ten mały ząbeczek, jak jest pęknięty, jak go nie ma, zawsze strzela prawy, nigdy lewy. <laughs> Najczęściej, no tak jest najczęściej. On strzela.
I wtedy ten, ta, ta wyleweczka o jeden milimetr odstaje. Wiecie, odstaje troszeczkę. A z tej strony tutaj jest taki kołeczek. Tak sobie, jak, się, jak sobie ściągniecie przystawkę spieniającą, jest taki kołeczek, e, który to jest tak naprawdę ośka silniczka krokowego, który się otwiera i zamyka. Jak on się otwiera, to wtedy jak się spieni mleka, jak się chowa, to nie pieni mleka. A w przystawce spieniającej, w tym korpusiku, zaraz wam to poka- pokażę tą przystawkę, jak wygląda przystawka z tym takim, takim jakby zameczkiem do otwierania. Zobaczcie.
O i zobaczcie, to jest przystawka od Z sześć, a to jest przystaweczka od Z dziesięć. Zobaczcie, ona, o ile ta dłuższa jest. To jest, to jest duża różnica. Ten, ten kawałeczek o tyle dłużej spienia jakby mleko, system mleczny Z dziesięć. Pianka z Z dziesięć jest lepsza niż Z sześć. Nie da się ukryć. Jest ona bardziej e, hmm, stabilna, że tak powiem. Systemy spieniające Z dziesięć genialnie pienią mleko. I tutaj jak popatrzcie sobie, to one mają takie, takie coś. Widzicie, tu, to się naciska, o. To się naciska, o. O. O, a w to naciska taki kołeczek, który jest tutaj, o, w tym miejscu, o, tam, o, tam, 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 widzicie to? O, to, to jest taka sobie ośka, a ona jest przykręcona do silniczka krokowego, który sobie tym steruje. I on sobie tym naciska. Jak klikacie spieniające mleko, spienie, znaczy pie, spienione mleko, wtedy wam to naciska się tak tam, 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 nie? I wtedy robi się tędy pianka, a nie gorące mleko. Jak to nie naciska, to wtedy jest gorące mleko. I teraz jak tego zatrzasku tutaj w Z sześć, który w Z dziesięć nie ma, ale w Z sześć jest, on tam tu nie zaczaśnięty, to wtedy to jest tak. I wtedy to nie spienia. A powinno być tak. Wystarczy troszeczkę dosłownie. To jest bardzo ważny temat. I to tak z takich uwag, nie? Z dziesięć ma to poprawione, nie ma tematu, nic się tutaj nie pęka, nie strzela i w tych wyleweczkach właśnie w Z sześć, tu w tym korpusiku są takie małe tu dwie dziureczki i te dziureczki się tu po prostu, one się tutaj zabrudzają, o, no gdzieś tak mniej więcej w tych miejscach i tu, o, i tu, i tu. I niestety, ale jak wkładacie ten zaczas na siłę, to się łamuje. Ten mały zaczas to jest tutaj, to wam wtedy pokazywałem w samochodzie. Tak to wygląda. Z dziesięć ma inną przystawkę, nie pasuje do Z sześć, żeby była jasność.
Właśnie, i, to, i ta ośka naciska na ten zameczek i robi się albo pianka, albo nie. Tylko że jak to wszystko fajnie przylega, to wszystko jest super. A jeżeli jest ten cyngielek ułamany, moi drodzy widzowie, kochani, to wtedy to lekko odstaje. I wtedy jak jest źle pieni mleko. Wystarczy, jak to sprawdzić, bardzo prosto. No wyciągamy sobie to i sprawdzamy, czy te ząbki są, nie? Jak nie ma jednego ząbka, to podczas pianki mlecznej tu mocno przyciskamy ten róg i sprawdzamy, czy pieni. Jak pieni, to wiadomo, że ten element jest do wymiany.
Z dziesięć, czyli najlepszy ekspres, jaki w ogóle teraz jest na rynku, według mnie, Super Express. To już, to już o tym pomyślano, tu nie ma czegoś takiego, nie ma tych zatrzasków, to jest od Z dziesięć, osłonka, to jest Z sześć, paluchami wyśmierglałem, ale no, trudno. To jest Z sześć, to jest Z dziesięć, to jest zupełnie inaczej to zrobione, inne zatrzaski, no tu nie ma czegoś takiego, tu, to Jura wie, o co chodzi, poprawili, w porządku, śmiga. A w tych właśnie wylewkach tych o, trzeba zwrócić uwagę na te haczyki, czy je macie. Dlaczego one pękają? Najczęściej pękają od brudu, który jest w tych otworkach. No bo jak to wkładacie, to tam są takie dwie malutkie dziureczki po bokach. I one zachodzą brudem i wtedy to pchacie mocno, żeby te zatrzaski tu zatrzasnęły. O, te o, nie? Pchacie to mocno, żeby to wcisnąć, a tam jest brud w tym. I to ułamuje, ułamuje się wtedy ten zatrzask. Trzeba sobie wykałaczką, nie żadnym śrubokrętem, nic metalowego przy plastikach nie robimy. Wykałaczką sobie delikatnie to wygrzebujemy, tą dziurkę jedną, drugą i wtedy to, to elegancko wchodzi. Nic na siłę nie robimy. Także, także tu wchodzą te tu zatrzaski, tu takie są o, e, guziczki, naciskamy na spokojnie, delikatnie, wszystko lekko ma to, ma to działać. E, i, no i to, i to, jeżeli to jest ułamane, to często jest też tak, że niestety trzeba też wy, e, wymienić taką obudowę, już Wam pokazuję, jak ona w zestawie, dlatego że Jura zmieniła te troszeczkę kształt tej wylewki, tu jest zmienione takie, tu ośka, to jest trochę inaczej, bardzo podobnie, ale inaczej. I jak kupicie sobie nową same to, nie włożyć, trzeba tą osłonkę sobie wymienić. Żeby ją wymienić, żaden problem, dwie śrubeczki się odkręca, tu od spodu takie są dwie śrubki, o, o tak o, tak o jest, nie? O, a ta osłonka wchodzi na to, o, o tak o. O, tak o. Tak wygląda, o. I w tym miejscu tutaj, o, sobie to, to jest tak lekko, lekko tak, wiecie, no, no milimetr tu jest szparki takie, tu w tym miejscu. A ma być, nie ma być szparki, ma być tak. A tu jest szpark, a tu wchodzi ta ośka, która pcha to, i, a w środku jest przystawka spieniająca, nie? Co wam pokazywałem na, na tym wcześniej. O. I często trzeba tą, tą osłonkę wymienić, która z tym zestawem działa. To jest, to jest tak zwany drugiej generacji zestaw, nie? Ale nie ma tym problemu, to się tylko tu dwie śrubki odkręca. Tu trzeba odkręcić taką jedną plastikową, to taki ten nypelek, co jest taki do odpowietrzający, to on do góry wychodzi. Drugie wkładacie, przykręcacie, zaczaskujecie i wszystko wam elegancko działa. I nie trzeba ani wymieniać przystawki spieniającej, ani multizaworu, ani węży, ani silnika krokowego, ani zestawu wylewek, ani jeszcze Bóg wie czego, co wy tam no, wymieniacie w tych ekspresach serwisanci. I wy, drodzy użytkownicy, też często, no bo, no bo macie daleko do serwisu i tak dalej, prawda? Więc to jest taki błahy temat. Mały, ułamany ząbeczek, a wam nie będzie, ni cholery nie będzie pienić mleka. No to dobra, to co? To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik. Nie spienia mleka w Jurze, Jurze Z sześć. Hmm, oczywiście tych jeszcze tematów może być kilka niespieniania mleka, ale dzisiaj wam nakreśliłem temat dokładnie te, tej osłony wylewki, konkretnie tego zatrzasku, bo to bywa w tym modelu, w tym Z sześć pierwszej, drugiej generacji, więc trzeba o to dbać, o te zatrzaski.
Czyścić te dziurki sobie, w które wkładacie i nic na siłę nie robić, wtedy będzie wszystko Wam fajnie działało. Z tej strony byłem ja, Tomasz Bebel z Primocaffe. Dziękuję, że byliście ze mną i co? Do następnego filmiku. Hej!